Otwarcie szkół byłoby grubym błędem. Mówimy o tym, że wirus w tej chwili jest w natarciu. Mamy ten okres świąteczno-noworoczny za sobą i na jego efekty będziemy w tej chwili patrzeć przez najbliższe 2 tygodnie, bo pierwsza generacja przypadków to są właśnie w tej chwili dziejące się zachorowania, ale druga generacja, czyli osoby, które zachorowały w wyniku zakażenia od tej pierwszej grupy, no to będzie właśnie gdzieś okres około 15 stycznia. Czyli my możemy niestety zderzyć się z narastającą zachorowalnością i otwierać szkoły. To byłoby moim zdaniem grubym, grubym nieporozumieniem i zaproszeniem do tej trzeciej fali już na dużą skalę gdzieś mniej więcej w połowie lutego. Także ja uważam, że szkoły, zresztą potwierdzają to przykłady i francuski, i brytyjski, gdzie szkoły były otwarte. Pamiętajmy, że Brytyjczycy właściwie do świąt mieli otwarte szkoły i w tej chwili uważa się, że był to poważny błąd, bo to właśnie daje transmisję wirusa i te doświadczenia z wielu krajów w tej chwili potwierdzają, że dzieci, które same chorują skąpo objawowo, jednak przenoszą wirusa na dorosłych i stanowią ważne ogniwo w tej epidemii.
To w takim razie do kiedy szkoły powinny być zamknięte w pana ocenie? Czy na przykład do momentu osiągnięcia odporności populacyjnej, do końca aktualnego roku szkolnego? Do kiedy?
Musimy wrócić do korzeni, do samego początku pandemii i przypomnieć sobie, jakie były zasady, przynajmniej jakie powinny być zasady uruchamiania szkół. Po pierwsze, powinni być zaszczepieni nauczyciele. Po drugie, powinniśmy zrealizować ten program oceny ryzyka w każdej szkole i jeśli są możliwości prowadzenia zajęć hybrydowo, to powinniśmy takie zajęcia prowadzić, czyli część dzieci w szkołach, a część w domach i po 2 tygodniach zamiana tych grup, tak żeby dzieci częściowo były w szkole, ale jednak żeby nie było tam tłoku. I kolejna sprawa to jest przyglądanie się tej sytuacji w szkołach podstawowych, gdzieś powiedzmy do 12 roku życia, czyli do powiedzmy 5, 6 klasy i u dzieci, młodzieży starszej, dlatego że też tutaj badania wskazują na to, że młodsze dzieci słabiej przenoszą wirusa, wolniej przenoszą wirusa niż te dzieci starsze i młodzież. Więc też należałoby dokonać tutaj pewnego podziału, nie uruchamiać wszystkich szkół jednoczasowo, tylko na przykład rozpocząć naukę w szkołach podstawowych w części klas, powiedzmy do 1-5 czy 1-6 i obserwować, jak będzie sytuacja się rozwijać w ciągu 2-3 tygodni, dopiero uruchamiać kolejne klasy.